Myśli na każdy dzień. Sługa Boży Wenanty Katarzyniec. 15 grudnia. Im większy dar, tym większa powinna być wdzięczność. Jeżeli zaś żebrak dziękuje za kawałek chleba, jak my powinniśmy dziękować Panu Jezusowi, że nas samym sobą nakarmił. Wszakże, jak mówi święty Augustyn, Bóg chociaż wszechmocny, nieskończenie mądry i bogaty, nic więcej dać nam nie mógł. Dziękuj, bo wtedy najwięcej możesz sobie u Pana Jezusa wyprosić. Jeżeli nie dziękujesz, postępujesz nierozumnie, tracisz owoce Komunii Świętej. Obrażasz bardzo Pana Jezusa tak, że skarży się na ciebie, jak na owych trędowatych. Nie jest znaleziony, który by się wrócił, a dał Bogu chwałę. Święty Jan Złotousty porównuje z Judaszem tych, którzy bez dziękczynienia odchodzą od Komunii Świętej.